Kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei.
Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie! Czy jeden człowiek może zmienić historię swojego kraju? Hugo Kołłątaj to postać, która do dziś budzi skrajne emocje. Był księdzem, politykiem, reformatorem i wizjonerem, który chciał odmienić Polskę. Uważany za jedną z kluczowych postaci epoki oświecenia, był współtwórcą Konstytucji 3 Maja i rewolucjonistą w dziedzinie edukacji. Jego odważne poglądy doprowadziły go do wielkiej sławy, ale i wielkich kłopotów. Był człowiekiem, który nie bał się mówić prawdy, nawet jeśli oznaczało to wrogów wśród możnych i wieloletnie prześladowania. Dziś, w kolejną rocznicę jego śmierci, przyjrzymy się jego życiu, dziełom i temu, czego moglibyśmy się od niego nauczyć. Kim był Hugo Kołłątaj? Hugo Kołłątaj urodził się w 1750 roku w Dederkałach Wielkich na Wołyniu. Jego życie od samego początku było naznaczone edukacją i intelektualnym głodem. Studiował na Akademii Krakowskiej, gdzie zdobył doktorat z filozofii, a następnie został księdzem. Jednak jego powołanie nie ograniczało się tylko do posługi duchownej. Hugo miał ambicje, by zreformować Polskę i wyrwać ją ze średniowiecznych struktur feudalnych. Kołłątaj to postać wielowymiarowa. Z jednej strony gorliwy duchowny, z drugiej radykalny reformator społeczny i polityczny. Nie bał się konfrontacji. Otwarcie krytykował szlachtę i magnaterię za ich opieszałość w reformach, czym narobił sobie wielu wrogów. Był nie tylko myślicielem, ale i człowiekiem czynu. Gdy dostrzegał problem, nie poprzestawał na teoretycznych rozważaniach, lecz działał. Nie ograniczał się do akademickich dysput. Pisał, reformował, organizował i wdrażał zmiany. Był architektem wielkich idei, ale i człowiekiem praktyki. Ale czym tak naprawdę zasłynął?
Oświeceniowy wizjoner czy buntownik? Kołłątaj był człowiekiem epoki oświecenia. Wierzył w rozum, naukę i edukację jako klucz do rozwoju narodu. Twierdził, że Polska może stać się silnym i nowoczesnym państwem, ale wymaga to gruntownych reform. Otwarcie sprzeciwiał się skostniałemu systemowi feudalnemu i uważał, że chłopi powinni mieć większe prawa. Podczas gdy szlachta traktowała go jak wichrzyciela, on widział się jako głos rozsądku, który nawołuje do zmian. W swoich pismach i działaniach podkreślał, że naród powinien być świadomy, wykształcony i zdolny do samodzielnego myślenia. Jego idee wyprzedzały epokę, ale nie wszyscy byli na nie gotowi. Kołłątaj był jednym z głównych twórców reformy edukacji w Polsce. Czerpał inspirację z najlepszych wzorców europejskich i chciał, by Polska stała się krajem ludzi świadomych, wolnych i zdolnych do podejmowania odpowiedzialnych decyzji. Choć wielu oskarżało go o radykalizm, on sam widział w swoich działaniach jedynie zdrowy rozsądek i konieczność. Jego reformy obejmowały nie tylko edukację, ale także administrację państwową i życie społeczne. Był zwolennikiem nowoczesnej gospodarki, ograniczenia przywilejów magnaterii i budowania społeczeństwa opartego na równości obywatelskiej. Jak wyglądała jego walka o lepszą Polskę w praktyce? Reforma edukacji i Konstytucja 3 maja. Jako rektor Akademii Krakowskiej Kołłątaj przeprowadził reformy, które zmodernizowały szkolnictwo w Polsce. To dzięki niemu powstała Komisja Edukacji Narodowej, pierwsze Ministerstwo Oświaty w Europie. Pod jego kierownictwem szkoły przestały być tylko miejscem nauki łaciny i teologii. Wprowadzono przedmioty przyrodnicze, matematykę, języki obce i filozofię. Ale jego największym dokonaniem był udział w tworzeniu Konstytucji 3 maja, pierwszej w Europie i drugiej na świecie nowoczesnej konstytucji. Był jednym z jej głównych autorów, a jego idee wpłynęły na kształt reform takich jak likwidacja liberum veto, wzmacnianie monarchii konstytucyjnej i przyznanie mieszczanom większych praw. Jednak nie wszyscy byli gotowi na tak wielkie zmiany. Wprowadzenie konstytucji spotkało się z ogromnym oporem konserwatywnych elit.
Kołłątaj jako jeden z jej głównych architektów stał się celem ataków. Był nazywany buntownikiem, wichrzycielem, a nawet wrogiem Polski. Ale dla niego prawdziwym wrogiem była stagnacja i strach przed zmianami. Bycie reformatorem w XVIII wieku miało swoją cenę. Cena za wierność ojczyźnie. Za swoje idee Kołłątaj zapłacił wysoką cenę. Po drugim rozbiorze Polski trafił do więzienia, gdzie spędził kilka lat. Był prześladowany przez zaborców, poniewierany, izolowany. Czas spędzony w odosobnieniu nie osłabił jednak jego ducha. Przeciwnie, umocnił w przekonaniu, że Polska nie może przestać walczyć o swoją suwerenność. Po uwolnieniu Kołłątaj nie wycofał się z życia publicznego, choć miał świadomość, że zaangażowanie w sprawy państwa nadal naraża go na represje. Nadal jednak pisał, wygłaszał przemowy, w których przestrzegał przed uległością wobec zaborców i apelował o solidarność narodową. Był przekonany, że chociaż jego pokolenie może ponieść klęskę, kolejne mogą odnieść zwycięstwo. Mimo że walczył piórem i słowem, nie był w stanie przeciwstawić się potędze mocarstw rozbiorowych. W końcu, pozbawiony środków do życia, zmuszony do egzystencji w ubóstwie i zapomnieniu, Kołłątaj zmarł w 1812 roku. Nie doczekał wolnej Polski, ale jego myśli i idee przetrwały. Dziś uznaje się go za jednego z najwybitniejszych polskich myślicieli i reformatorów. Jego dorobek wciąż inspiruje kolejne pokolenia polityków, nauczycieli i społeczników, którzy pragną zmieniać Polskę na lepsze. Być może to właśnie jego nieugiętość i gotowość do poświęceń stanowią najcenniejszą lekcję dla współczesnych. Czy dzisiejsza Polska mogłaby się czegoś od niego nauczyć? Kołłątaj wierzył, że silna Polska może powstać tylko dzięki edukacji, uczciwej polityce i reformom społecznym. W jego czasach walka o lepszy kraj wiązała się z koniecznością podejmowania odważnych decyzji, sprzeciwiania się wpływowym elitom i dążenia do zmian, które były niewygodne dla wielu. Dziś również stoimy przed wyzwaniami, które wymagają odwagi, determinacji i przede wszystkim dbałości o dobro wspólne.
Jego przekonanie, że to edukacja stanowi fundament silnego społeczeństwa, pozostaje aktualne. W dobie łatwego dostępu do informacji, paradoksalnie coraz trudniej jest o prawdziwą wiedzę i rzetelną edukację. Kołłątaj walczył o to, by Polacy potrafili samodzielnie myśleć, by nie poddawali się manipulacjom i umieli podejmować decyzje w oparciu o rozum, a nie emocje czy ślepe posłuszeństwo autorytetom. To przesłanie brzmi wyjątkowo aktualnie w czasach, gdy debaty publiczne często opierają się na polaryzacji, a edukacja nie zawsze spełnia swoją rolę w kształtowaniu samodzielnie myślących obywateli. Był też zwolennikiem modernizacji i reform, które dostosowywałyby państwo do realiów zmieniającego się świata. Nie zgadzał się na stagnację i uciekanie od problemów. Gdyby żył dzisiaj, z pewnością wskazywałby na konieczność budowania nowoczesnej gospodarki, rozwijania innowacji, inwestowania w ludzi, w ich wiedzę, umiejętności i świadomość obywatelską. I pewnie byłby przeciwnikiem tego, że inne mocarstwa w naszym kraju mają więcej do powiedzenia niż my sami. Kołłątaj wierzył, że to nie bogactwo pojedynczych ludzi czyni kraj silnym, ale dobrze funkcjonujące społeczeństwo oparte na zasadach sprawiedliwości i równości. Dla niego wolność i niezależność Polski były wartościami najwyższymi. Wiedział, że żadne państwo nie przetrwa, jeśli będzie podzielone wewnętrznie i rządzone przez interesy wąskich grup. To, co mówił w XVIII wieku, można by powtórzyć dzisiaj. Polska potrzebuje jedności w kluczowych sprawach, solidarności i troski o dobro wspólne. Tylko wtedy możemy budować kraj, który przetrwa próby czasu i będzie w stanie przeciwstawić się wyzwaniom współczesności. Jego życie pokazuje, że można walczyć o dobro swojego narodu, nawet jeśli kosztuje to bardzo wiele. Można poświęcić się idei, nie oczekując osobistych korzyści. I można mieć wizję, która wyprzedza epokę, ale ostatecznie prowadzi do wielkich zmian. Może właśnie tej odwagi i wytrwałości powinniśmy się dziś od niego uczyć?
Hugo Kołłątaj to postać, która na zawsze zapisała się w historii Polski. Wizjoner, reformator, ale też człowiek, który doświadczył odrzucenia i samotności. Jego idee wyprzedzały epokę i może właśnie dlatego warto do nich wrócić? Tymczasem dzieje się tak, że zamiast się rozwijać, mam wrażenie, że się cofamy. Czasem trzeba być tym, który idzie pod prąd, by coś naprawdę zmienić. Gdybyśmy dzisiaj w Polsce mieli kilku takich Kołłątajów, albo chociaż jednego, być może sytuacja w naszym kraju też wyglądałaby nieco inaczej. Historia Kołłątaja pokazuje, że budowanie silnego, sprawiedliwego państwa nigdy nie jest łatwe. Zawsze wymaga poświęcenia, odwagi i gotowości do zmierzenia się z oporem. Ale czy nie jest to cena, którą warto zapłacić, by kolejne pokolenia mogły żyć w lepszym świecie? Pozostańmy z tymi pytaniami. Ja już nie chcę na nie odpowiadać, bo aż się boję, że nie potrafiłbym się nie wzburzyć. To mamy za sobą kolejny kropelkowy tydzień, a nawet miesiąc. A teraz pora na krótką przerwę. Sobota to dzień bez kropelek nadziei, ale w niedzielę wracamy i widzimy się ponownie. Tym razem opowiemy o świętej, która potrafiła czytać w ludzkich sercach. Święta Agnieszka Przemyślidka, kobieta niezwykła, której dar zadziwiał możnych i prostych ludzi. Zastanowimy się także nad czytaniami mszalnymi, by być już nieco bardziej przygotowani, zanim udamy się na niedzielną Eucharystię. Zatem zapraszam w niedzielę rano. To będzie już marzec, jak ten czas szybko płynie. Zapowiadałem, że marcowy harmonogram ulegnie pewnym zmianom. I pewnie tak będzie, ale jeszcze muszę to sobie jakoś dobrze wszystko przemyśleć. Wspomnę tylko, że to z racji Wielkiego Postu, który już niedługo się rozpoczyna. Skutkiem ubocznym może być to, że kropelki nie będą codziennie, ale pewnie pojawią się za to jakieś live'y. Ale to jeszcze zobaczymy. Póki co widzimy się w niedzielę. Nie przegapcie tego odcinka. Do zobaczenia, walorki.
Zaproszenie do radości. Z Ewangelii według świętego Jana. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Słowa Magdaleny Korzekwy. Nikt z nas nie jest ani źródłem, ani właścicielem radości, ale każdy z nas może przybliżać się do radości, do radości niezawodnej. Może, jeśli tylko odkryje, że radość to dziecko miłości, siostra mądrości i przyjaciółka cierpliwości. Moim wielkim marzeniem jest, aby każdy człowiek cieszył się życiem, ale jeszcze bardziej pragnę uczyć się dojrzale kochać, gdyż najważniejsza jest miłość. A radość nigdy nie opuści tego, kto kocha. Ten, kto wnosi w nasze życie radość, jest naszym dobroczyńcą. Taki człowiek nieraz dosłownie ratuje nam życie i cieszy się podwójnie naszą i swoją radością. Bóg stworzył nas z miłości, a miłość zawsze niesie ze sobą radość. To, czy dotrę do krainy radości, nie zależy ani od czasu, ani od miejsca, w którym przyszło mi żyć. Zależy jedynie od tego, jak to życie przeżyję. Jeśli kocham, to radość będzie mi towarzyszyć zawsze.